Można zrobić. Na danym boisku jest troszeczkę śniegu, no ale znajdziemy tam miejsce takie, gdzie będą mogli zawodnicy pobiegać i przynajmniej zrobić to co w części było zaplanowane.
Gdzie drużyna będzie trenować? Gdzie drużyna będzie trenować w czwartek, w piątek?
Już mamy zaklepane terminy na Mosirze, na sztucznym boisku. No niestety nie ma nigdzie, tym bardziej przy takich warunkach nie znajdziemy nigdzie boiska trawiastego, jeszcze nadającego się do grania, także skorzystamy ze sztucznej trawy.
Jak zdrowie zawodników po meczu inauguracyjnym z Koroną Góra Kalwaria?
Troszkę narzeka Piotrek Wlazło na przewodziciela, ale jest ogólnie gotowy do gry. Wczoraj mu odpuściliśmy, dzisiaj będzie miał prawdopodobnie też odpuszczony ten trening. A ogólnie wszystko jest w porządku, wszyscy są zdrowi.
Co wiemy o najbliższym rywalu, Piaście Piastów?
Znaczy powiem w ten sposób, tam jest z tego co pamiętam z jesieni, no, bo nie wchodziłem w dokładnie co to jest za zespół. Pamiętam, że mają dość wysokiego napastnika, który nam strzelił bramkę i chyba to jest najmocniejszy ich punkt. Tak wszystko będzie zależało praktycznie od nas, od naszej gry, naszego przygotowania, ogólnie takiego mentalnego, o sposobie podejścia do tego meczu i powinno być wszystko dobrze. Może się okazać, że jeszcze przeszkadzać nam troszeczkę będzie boisko, no bo po takich opadach śniegu to jest niedaleko Warszawy, podejrzewam, że warunki są podobne, także może wyglądać mecz tak jak z Hutnikiem Warszawa Pucharowy na jesieni. No zobaczymy, jak to się wszystko skończy.
Nie pytam o cele meczu, bo wiadomo, że jesteśmy faworytem i jedziemy po punkty.
Zgadza się, zgadza się. Chcemy każdy mecz wygrywać, nie patrzymy w żadne jakieś inne wyniki. Chcemy co tydzień zdobywać punkty i tak samo jest teraz. Idziemy do Piasta po 3 punkty.
Gramy w sobotę, w niedzielę, czy wybierasz się na jakiś mecz, podejrzeć najbliższych rywali? Układ spotkań jest taki, że możesz zobaczyć Pogoń Grodzisk w meczu z Wulkanem Zakrzew. Możesz wybrać się na derby regionu do Szydłowca, gdzie miejscowa Szydłowianka gra ze Zwolenianką. Czy niedziela będzie również pracowita dla trenera Zbigniewa Wachowicza?
No tak. Na pewno wybiorę się na mecz do Szydłowca. Jest to chyba jeden z bliższych rywali. W zeszłym tygodniu byłem w sobotę na meczu Ursus z Piasecznem. Także no niektórzy w sobotę odpoczywają, w niedzielę odpoczywają. Ja jestem, jak to się mówi, w pracy, można tak powiedzieć.
No to do zobaczenia. Obaj będziemy w pracy, bo również wybieram się na mecz do Piastowa i na mecz do Szydłowca.
No to super.
Dziękuję, Zbyszko.
Czekajcie, ja do Sebastiana, bo będzie kurde nakręcić w telewizji.